Cześć. Ostatni nów w Skorpionie odczuwalny był jako pełnia i nów jednocześnie. Z jednej strony był to dobry czas na kreację, ale byłaby ona niemożliwa bez oczyszczania, bez emocjonalnego katarzis, którego każdy z nas miał pewnie pod dostatkiem. Jak myślę o ostatnim nowiu, to angielskie słowo purging znacznie lepiej pasuje mi do tego czasu niż słowo oczyszczanie. Oczyszczanie kojarzy mi się już z czymś, co jest czyste. Purging bardziej odzwierciedla sam ten proces, proces wydalania. Proces przetwarzania tego, co z nas wychodzi. Każdy z nas w tym czasie na pewno mierzył się z takimi aspektami siebie, o których istnieniu wolałby zapomnieć. Z tak głęboko zakopanymi, niezbyt chlubnymi emocjami, które wypadałoby wyprzeć, a jednak wybrzmiały. I to dosłownie. Merkury przebywający wtedy w Skorpionie już się na pewno o to postarał. Przed nami ostatnia pełnia, w czasie której Pluton znajduje się w Koziorożcu. Ta pełnia jednocześnie zamyka 16-letni pobyt Plutona w znaku Koziorożca i otwiera nas na erę powietrza, ponieważ lada moment, zaraz po pełni, bo 19 listopada Pluton zmieni znak i na kolejne dwie dekady przejdzie do znaku, w którym przebywał m.in. za czasów rewolucji francuskiej, do znaku rewolucyjnego Wodnika. Jestem Kala. W swoich nagraniach interpretuję kosmiczne energie, które świadomie czy nie oddziaływują na nas zarówno kolektywnie, jak i indywidualnie. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, z jakimi energiami będziemy pracować w czasie pełni w znaku Byka, która przed nami, koniecznie zostań ze mną kolejne kilkanaście minut. Zanim zacznę, chcę podziękować za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje i wpłaty na Buy Coffee To. Dzięki Waszemu wsparciu mogę więcej energii przeznaczać na tworzenie treści na Kalaktyce. Zapraszam do konsultacji indywidualnych. Dane do zapisów znajdują się w opisie nagrania. Najbliższa pełnia będzie miała miejsce 15 listopada o godzinie 22:28 dla Warszawy. Pełnia, a więc opozycja świateł, moment, kiedy Słońce i Księżyc znajdują się naprzeciwko siebie, przyglądając się sobie wzajemnie.
Pełnie mają na celu oświetlenie tego, co do tej pory pozostawało niezauważone. W czasie tej pełni Słońce, nasz silnik energetyczny, znajduje się w znaku Skorpiona. Tak, dalej Skorpion, jakby komuś było mało oczyszczania. Natomiast Księżyc, nasz zbiornik emocjonalny, znajduje się w znaku Byka, w ścisłej koniunkcji z Uranem, planetą nagłych, nieoczekiwanych zmian. To także Uran właśnie włada znakiem Wodnika, do którego lada moment zawita Pluton. Ta koniunkcja sprawia, że pełnia w Byku, która zazwyczaj odnosi się do zasobów, do umiejętności cieszenia się życiem za pomocą zmysłów, do spokoju, uziemiania, stabilności, poczucia bezpieczeństwa, jest nieco inna. Bliska obecność Urana przy Księżycu niesie ze sobą to, co nieprzewidywalne, ale też to, co zgodne ze mną, to, co zgodne z moimi wartościami. Uran to indywidualizm, to wolność, to prawda, to intuicja, to podążanie za tym, co jest moje, a nie za tym, co moje nie jest. Nawet jeśli w pewnym sensie dawało mi to poczucie bezpieczeństwa, stabilizację. W czasie tej pełni wybór pomiędzy tym, co bezpieczne i znane, a tym, co niepewne i nieprzewidywalne, ale moje, będzie prosty, będzie impulsywny. Czyżby ta koniunkcja Księżyc-Uran była namiastką, próbą emocjonalnego przygotowania nas, swoistym preludium do zmian, jakich będziemy doświadczać, kiedy to Pluton na dobre zagości w tym znaku? Uran w Byku konsekwentnie prowadzi nas do celu, którym jest zmiana naszych wartości. W czasie tej pełni Księżyc jest w koniunkcji z Uranem. Jaka emocjonalna rewolucja zadzieje się w nas? W czasie najbliższej pełni na pewno zadamy sobie następujące pytania. Co jest moją wartością? Jaka jest moja prawda? Co podpowiada mi moja intuicja, ale też czy znam swoją wartość? Co stanowi o mojej wartości? To ile mam na koncie? Czy umiem odnaleźć swoją wartość bez względu na to, co, ile, jak, gdzie posiadam? Co znaczę bez tych zasobów? Co te zasoby znaczą beze mnie? Jak moje poczucie własnej wartości przekłada się na moją sytuację finansową? Czy jeśli nie mam, to nadal znaczę? Wartości a zasoby. Czy zasób jest wartością? Czy wartość jest zasobem? Czy zasób może być niematerialny? Czy wartość może być materialna? Co jest moją wartością? Co jest moim zasobem? Zarówno byk, jak i skorpion mówią o zasobach, tych finansowych, ale także tych niefinansowych. Byk, dobra materialne, relacja z pieniędzmi, ale także system wartości. Skorpion, zasoby wspólne, kredyty, spadki, ale także pokłady życia psychicznego.
Jak moja relacja z pieniędzmi odzwierciedla moją relację z matką? Jak zarządzam swoimi zasobami, nie tylko tymi materialnymi, ale także tymi energetycznymi? Skoro relacja z pieniędzmi odzwierciedla relację z matką, to jaka była moja relacja z matką? Jaka jest tym samym moja relacja z pieniędzmi? Jeżeli moja relacja z matką była na przykład przerywana, nie tylko w kontekście fizycznym, ale też w kontekście emocjonalnym. Mama raz była dostępna emocjonalnie, obecna dla mnie, a czasem zupełnie nie, z różnych powodów. To czy to, że pieniądze też raz są, a raz ich zupełnie nie ma, odzwierciedla tę dynamikę? Czy moja sytuacja finansowa ulegnie zmianie, jeśli uzdrowię tą relację? Bo jeżeli matka czasem była, a czasem nie było jej wcale, tak też się dzieje z moimi finansami. Jak niewiele potrzeba, by relacja z matką została zaburzona, przerwana. Czy to przez wyjazd, przez nagłe rozdzielenie, czy też po prostu przez brak dostępu emocjonalnego. Bo mama na przykład zajmowała się w tym czasie zupełnie innymi sprawami, więc jej dla mnie nie było. W swojej pracy często spotykam się z kobietami, u których taki uraniczny impuls, ich uraniczna prawda w końcu przerywa to, co wydaje się stabilne, wartościowe, długofalowe, bezpieczne. W której zmiana w sposób nagły zrewolucjonizowała podejście do życia, wartości, marzenia, cele, sens. To często kobiety, które zdecydowały się zmienić swoje życie, na przykład decydując się na zakończenie, wyjście z relacji. To często takie kobiety, które mają odwagę podążać za własnymi wartościami, jakiekolwiek by one nie były. Taka zmiana często wiąże się z wyswobodzeniem się ze społecznych struktur, oczekiwań, ale także z funkcjonującym przez lata wzorcem rodowym, systemem przekonań. Taka zmiana wymaga odwagi, nierzadko pozostawienia za sobą wielu miejsc, ludzi, przyzwyczajeń, byczego komfortu na rzecz własnej prawdy, prawdy o sobie samej. To może być wyjście z danej relacji, to może być zmiana postrzegania życia, to może być przebranżowienie, odkrycie w sobie czegoś, z czego istnienia wcześniej nie zdawałem sobie sprawy. Taka zmiana wymaga pracy z lękiem, wyjścia ze swojej strefy komfortu. Taka zmiana wymaga weryfikacji swoich przekonań. Taka zmiana wiąże się z wolnością, ale też często z samotnością, poczuciem niezrozumienia. Taka zmiana często wiąże się z brakiem wsparcia, nawet wśród najbliższych osób.
Taka zmiana wiąże się nierzadko z samodzielnym utrzymaniem siebie, często siebie i dzieci. W związku z tym kobiety te nierzadko mierzą się z problemami finansowymi. Takie kobiety, decydując się na zmianę wzorca, zmieniając siebie, swój światopogląd, przypisaną im rolę, transformują także losy kolejnych pokoleń. Dlaczego o tym mówię? Bo koniunkcja Księżyc-Uran w Byku tak właśnie działa na poziomie indywidualnym. Coś trwało, nagle impuls, głos, intuicja, prawda i struktur demontaż. Definicja rewolucji to przewrót, gwałtowna zmiana, bunt przeciwko temu, co jest i ustanowienie nowego porządku. Księżyc w koniunkcji z Uranem kocha niezależność, ma potrzebę poruszania się w wolności, ma tendencję do wywracania wszystkiego do góry nogami w jednej chwili. Ta dynamika, za czym chcę podążać, a co jest mi nakazywane, jest wzmocniona przez nadal trwającą opozycję Marsa w Lwie do Plutona. Po raz ostatni za naszych czasów w znaku Koziorożca. Uran jest silny w koniunkcji ze światłami. W czasie tej pełni, w koniunkcji z Księżycem, który dodatkowo znajduje się w dwadasamsie Wodnika, taki Księżyc jest nie do końca zrozumiany przez swoje otoczenie, ale jednocześnie odważnie podąża za swoimi marzeniami. Osoby z aspektami Urana do Księżyca w horoskopie są wielkimi indywidualistami. Nie da się ich zatrzymać. Jeśli o czymś zadecydują, jeśli podejmą decyzję, nie sposób ich od tego odwieść. Nieważne, czy sytuacja, czy współpraca, czy relacja trwa miesiąc, rok czy 10 lat. Któregoś dnia po prostu oznajmiają, że idą swoją drogą, idą za swoją prawdą. Inaczej po prostu nie potrafią. Ta pełnia pomoże nam zrozumieć, że nie każdy musi nas lubić, że nie każdy musi nas rozumieć, że nie każdy musi podzielać nasze wartości, nie każdy musi podzielać naszą wizję, że nie wszystko, co jest wartością dla mnie, jest wartością dla ciebie i że to też jest okej. Opozycja świateł na osi Byk-Skorpion mówi o tym, że zmiana konieczna jest do dalszego rozwoju. Ta koniunkcja przypomina nam, aby wierzyć przede wszystkim sobie, niezależnie od tego, co mówią ludzie. Tym bardziej, że wraz z przejściem Plutona do znaku Wodnika polaryzacja będzie się nasilać. Uran w Byku sprawdza od roku 2018, czy udało nam się odnaleźć wartość w sobie samym, a nie w tym, co posiadamy, co namacalne, policzalne, wycenialne. To neologizm.
Czy to, kim jestem, definiowane jest przez kilka liter przed nazwiskiem, przez pełnioną funkcję, przez ilość środków na koncie, czy korelację? Kim byłabym, byłbym, gdyby to wszystko zabrano? Byłabym, byłbym bezwartościowy? Czy znam swoją wartość, będąc nikim i niczego nie posiadając? Carl Gustav Jung napisał, że wartość człowieka nigdy nie wyraża się w stosunku do drugiego człowieka, tylko w stosunku do siebie samego. Ważne, że to ty uznajesz za wartościowe to, co robisz. Coś staje się wartościowe tylko wtedy, kiedy sami nadamy temu wartość. Niektóre rzeczy są warte tak wiele, że są bezcenne. Nie ma takiej ceny, za którą można by je kupić. Co jest wartością, na którą stawiasz w swoim życiu? Co ma dla ciebie wartość, a której wartości inni nie widzą? Co jeśli wartości, za którą podążasz, nie widzą twoi najbliżsi? Co jeśli tą wizję otrzymałeś tylko ty? Czy wystarczająco ufasz swojej intuicji, aby za nią podążać? Co jeśli ta wizja nie jest zgodna z tym, co było uznawane za normę? Co jeśli ta wizja wymaga wyjścia ze swojej strefy komfortu? Co jeśli to, co jest dla ciebie wartościowe, nie ma wartości dla innych? To, czemu nadajemy wartość, staje się wartościowe. Z czasem okazuje się, że tą wartość automatycznie zauważają także inni. Koniunkcja Urana z Księżycem pozwoli nam dostroić nasze ciała do zmian, jakie zaszły w czasie ostatnich transformacji. Warto pracować w tym czasie nie tylko z czakrą podstawy, a więc szeroko rozumianym uziemianiem i poczuciem bezpieczeństwa, ale także z czakrą splotu słonecznego, odpowiedzialną za kreację, poczucie własnej wartości, siłę woli, tym bardziej, że ascendent tego kosmogramu znajduje się w lwie. Na czas tej pełni, w której poczucie komfortu najpewniej przegra z uśpionym w nas impulsem, do którego prowadzi nas nasza własna prawda, życzę nam odwagi do życia zgodnie z nią, jakkolwiek wydawałaby się ona bezwartościowa dla innych. Życzę nam, żebyśmy pamiętali, że nie wszystko złoto, co się świeci. Życzę nam odnalezienia poczucia bezpieczeństwa w sobie, niezależnie od tego, ile posiadamy, oraz dostrzeżenia naszej wartości i wyjątkowości, niezależnie od tego, czy tę wartość widzą inni. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do usłyszenia.